Startujemy z turbopomocą dwa tysiące dwadzieścia pięć. I zaczynamy turbopomoc.
Well, I love my baby and I love her fine. She gives me kisses, she
Pod nogami, jeżeli chodzi o moc, siłę, energię tych pojazdów.
All night long. Well, slap me, mister, make it pop. If it ain't my baby doing the bop. Well, she can roll it, roll it, roll it. Now she
Jedyne Murcielago z konwersją na skrzynię manualną. Petarda. I oczywiście Murcielago S V tysiąc pięćset koni. Forged Carbon, specjalność E C P S. No i nasza niezawodna ekipa Maserati. Piękne Gallardo i jego brat z lewego łoża. R osiem. Miodzio. I korwetta z centralnie umieszczonym piecem.
Z Alfy.
Podobno replika G T A M, ale trzeba przyznać, że bardzo dobra. Dużo niemieckiej motoryzacji.
Well, I love my baby and I love her fine. She gives me kisses.
I zaczynamy licytację przejazdów charytatywnych na Kazika.
Wspominałaś o tym przełamywaniu się właśnie. Jak namówiłabyś te osoby, które być może są teraz wśród sporo adrenaliny związanej z tą przejażdżką? Mamy pierwszą stówę, tą symboliczną na razie, ale ktoś macha, ale nie w naszą stronę. Tutaj mamy dwieście licytacji, które rzecz jasna także internetowo mają miejsce i także w sieci możecie Państwo wspierać często nawet i tymi najdrobniejszymi kwotami, a przecież będą mogły wsiąść do środeczka. A my tutaj patrzymy. No i już będziemy tutaj robić nasze rozliczenie. Będzie czterysta, czterysta, będzie pięćset, podbijamy czterysta w tym momencie. Trzy miejsca, moi drodzy. No i moc naprawdę niesamowita i też pojazd spektakularny. Dobra energia płynąca też z jego wnętrza od kierowcy, który dziś również razem z nami. No i moi drodzy, adrenalina naprawdę do tysiąca. Kto z Państwa zaproponuje kwotę tysiąca złotych? Czy jest tutaj taka grupka? Bo przypominam, trzy osoby mogą się zameldować do środeczka i będzie...
Skręć w prawo.
Wszyscy zadowoleni, jak widać.
Nie słyszę, tak? Cudownie, dobra, to szybciutko, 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 tylko się ogarnę. Cześć, jak masz na imię?
I kolejny Murcielago.
Cześć, słońce cię nie będzie świecić, dobra, cudownie wygląda, dobra. Słuchajcie, w takim razie.
Kto z Państwa proponuje trzysta? Tutaj mamy trzysta, będzie czterysta w odpowiedzi. Jest przygotowane jedno miejsce, jest odpowiedź. Patrzę, spoglądam, pokiwał głową kolega w lewo, w prawo, a wiesz, że to w Bułgarii oznacza tak.
Pogoda dopisała, ludzie też, licytujący zarówno, wszyscy zadowoleni. Pamiętajcie, warto pomagać i do zobaczenia na kolejnych eventach tego typu. No i zdecydowanie było na co popatrzeć. I z kim pogadać. Sami pasjonaci. Pozdro. Ciao.